O, dobra, jestem operatorem, dźwiękowcem.
Będziemy...
Tak, najlepszy dźwiękowiec, najlepszy dźwiękowiec.
Halo? E, kurczę, mam strasznie długiego patera.
Mamy ludzi wielu talentów, dźwiękowców i innych takich.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
Spoko całkiem.
Będzie dobrze, o cholera.
Będzie dobrze. Nie no, ja muszę...
Dobrze będzie.
Panie Mikulia, ja muszę ci tak. O.
Tak, tak zrobisz, ale to jak wylądujemy, jak wylądujemy, bo mam mało baterii już, a nawet nie weszliśmy.
Proszę, proszę coś powiedzieć do mikrofonu.
O kurde, ale głośno.
Proszę powiedzieć.
Dobra. Czy jesteście got...
O cholera, przewróciłem się.
Czy Kłajtek jest gotowy, żeby mi zaraz ten?
Halo, uspokójcie się.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Kłajtek jest gotowy, żeby... I teraz tak, tylko wysiądźmy.
Yy, czekaj, tu wyjdzie Demon, tu Demon idzie.
Tak? Dobra.
Na schody.
Ale musisz mi najpierw, musisz mi ten machnąć tym, tym, tym gównem.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Musisz stać tam, tam stój.
Musisz mi machnąć tym gównem.
A ty z mikrofonem do niej podejdź.
Musisz mi machnąć tym gównem.
Machaj jej.
Weź mi tym, tym. Weź mi...
<laughs>
O, to. Tak,
Proszę coś
Okej.
stań.
powiedzieć do mikrofonu.
Stań. Ja ci powiem kiedy. Trzy, dwa, jeden.
No chyba tak.
Halo, zaczynamy nagranie, tak, akcja.
Akcja.
Co ma do powiedzenia nasza kochana Demon?
Witam, witam. Jesteśmy na jakiejś dzikiej planecie biało-czarnej i nagrywamy głupoty, żeby się wybić.
Kurde.
Ja oczywiście nagrywam wszystko.
Będzie dobrze. Będzie
Spokojnie.
Dobrze, już lecimy dalej, lecimy dalej, siedemdziesiąt sześć procent.
dobrze.
Teraz kontenty, teraz kontenty, teraz te kontenty.
Lecimy. Con- content? Ok.
Tak, tak.
Dobra.
Zrzucamy to.
Musimy trafić na jakieś potwory.
Zrzucamy Mikulię na pożarcie.
Nie, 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 musimy trafić na potwory.
To jest pierwszy cel. <laughs>
Musimy trafić na potężne potwory.
Dobra, nagrywaj teraz.
O kurde.
Hopla.
O. O.
E, pro, proszę, wszystko nagrywam.
Nagrywam, nagrywam. Co myślicie, że nas tutaj czeka?
Proszę się wypowiedzieć. Jak było podczas upadku?
Było dobrze.
<laughs> Myślę, że nagrywam ich,
Spadłem.
Było dobrze, było dobrze.
a tak naprawdę nagrywam siebie. <laughs> U, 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 u. Ale jestem urocza. Ale mam super skinka.
Nagrywasz siebie? Proszę coś do mikrofonu powiedzieć.
Nie, nieprawda. <laughs>
Proszę coś powiedzieć do mikrofonu.
Nie, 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 nie.
Dobra. Czy mamy tutaj coś strasznego?
Mikulia, idź tam.
Czy mamy tutaj coś strasznego?
Mikulia, idź tam. Idź tam do Jak coś, też idź tam.
No idę, idę. Idę, idę. O!
Ej, co to było? Ej, mały jakiś taki chłop tu łazi.
Co to tak wielko?
Co robi? Ej, czekaj, trzeba to nagrać.
Co on?
Krzycz głośniej, chodź tu.
Nagrywam, nagrywam, nagrywam.
Mikulia, nie! Nie! Nie!
Proszę coś krzyknąć. Krzyczy.
O kurde, goni mnie coś! Zostaw mnie!
No to on!
Zostaw!
O kurde!
Ej, co to jest? Tam coś łazi.
Ja nie wiem, co to jest, ale spokojnie
Co tam jest?
Było. O nie, leży pan y, klapmistrz.
damy radę, damy. O nie, umarł!
Ale to się...
Podnoszę go też.
To coś przeszło, to coś przeszło.
Halo. No dobra, nagraj, nagraj te trupa.
A gdzie jest trup?
Tu jest nasz kolega.
A... O nie, nasz kolega, co się z nim stało?
Proszę coś powiedzieć do kamery.
<laughs> Co się z nim stało?
Proszę coś powiedzieć.
Poległ, poległ. Jesteś...
Będzie dobrze.
A, gryzie!
Proszę mnie puścić, proszę mnie puścić, ja jestem kamerzystą!
Kamerę trzeba wziąć. Gryzie mnie!
Proszę mnie puścić, ja jestem kamerzystą!
Szybko!
Gdzie jest wyjście?
No
A! Dwóch martwych, dwóch martwych, dwóch martwych, dwóch martwych.
Widzę już wyjście.
Wszystko, tylko nie kamera!
Nie.
No i już po.
Ale z kamerą musi uciec, no.
Demon, musisz wziąć kamerę, musisz wziąć kamerę.
O nie, no i po, po nagraniu.
Nie mogę wstać!
Kamera najważniejsza.
Idziemy!
Kamerę teraz, bierz ją, masz obok siebie kamerę, weź ją,
On tu stoi!
Pod kół.
świeci się.
Au!
I uciekasz od razu, lecisz.
Au, nie,
Dobrze.
nie krzycz, Mikulia!
Nie do góry.
Nie krzycz!
A, przepraszam.
Oj Boże, nie jest
Uszy bolą!
Przepraszam.
No dobra.
Uszy bolą od picycy.
Tylko ja żyję.
<laughs>
Tylko ja żyję.
Nie, ja się do was drę.
Tylko ja żyję.
Wy tam jakiegoś gremlina gonicie, co krzyczy.
Jest bezpiecznie podobnie.
No ale on był interesujący.
No, ja, a że potwór za mną łazi.
O Boże.
Tyle było na dzisiaj.
<laughs>
E, zaraz ją pacnie. I nie zamknie drzwi.
Szybko leć, zamknij drzwi, bo leci po ciebie.
Zamknąć drzwi musi, no.
Zamknij.
O kurde ty, show chłop.
Idzie po ciebie.
Wkuwiony, wkuwiony.
No, biegnie, biegnie.
Chłop normalnie.
W ogóle w tej grze. To jest taki chaos.
Ale za cicho jest.
Ale nagranie przetrwało, to jest najważniejsze.
Nie, ja pitole.
Najważniejsze, ona poleciała już, czy nie? Kliknęła to?
Nie, nie kliknąłem guzika.
E, nie, <laughs> nie kliknęła.
O nie. Kliknij przycisk. O nie, no trzeba podpowiedzieć.
Ale jak drzwi były otwarte.
O.
Dobra, no.
Dobrze jest.
Dobra, dobra.
O, ale fajnie się wyspaliśmy.
O, nie ma jak szpital, nie ma jak szpital.
No i pieniądze się nie zmarnowały. Były dobrze wykorzystane.
Ładnie.
Dobrze, mam nadzieję, że to nagranie będzie O P.
Ale straciliśmy patyk i tego platforma.
Ale tamto nagranie z, z, z pająkiem bardziej mi się podobało. No niestety.
No.
Jest tak jest.
No zmarnowałaś to.
Dobrze było.
No zmarnowa...
Musisz wyrzucić. Na kół.
Na kół, do środka.
Musimy wyrzucić tutaj.
O!
Do środka.
Tu musisz wyrzucić.
Nie, tutaj.
Ciekawe, czy da się to zbugować.
Tu do tej wanny.
No nie.
Cholera.
Ej, da się to zbugować?
Nie siebie, tylko nagranie.
Jestem ciekaw.
Wyrzuć. O.
O.
I czekamy na... Nie psuj.
Kurde, ja chciałem zbugować.
Ach.
Opla!
Ciężka sprawa. O!
Robi się, robi się.
Dobrze jest.
Dobra, zabiorę, za, zabiorę.
Co tak se klepiesz?
Zabiorę cię właśnie tam.
To dobrze.
Mam to.
O, i tego kla klapka.
O, dobrze, wzięłaś najważniejsze przedmioty.
Bardzo dobrze, będę mógł klapać.
Długo się te wideo robi, nie?
<laughs> Boże.
Za długo.
Tak krzyczałam już, że mnie aż gardło boli.
Już się zbugowało.
<laughs>
Zbugowało się?
Nie no, nie powinno, po prostu wolno idzie.
Halo.
Ale ładne słoneczniki, jejku.
Wolno idzie.
A coś za długo, nie? Te wideo.
No nie mówcie, że, że przez wszystko przez to, że są jakieś mody. No, standard.
W sumie.
A chciałam na wanilce pograć.
Też chciałam na panice, ale weź.
No.
A później coś zmienia się cały czas.
Dobra, po prostu. Słaby sprzęt, długo się renderuje.
Dobrze, dobrze. Możliwe, że taki komputer Eybiego. No.
Ej, witam, siema, siema. Eł. Pan, pan znów.
O kurczę, jak was tam
Nie mogę.
Beczka.
No.
A, to jest jakiś parkour. A, to jest drabinka.
Chwila. Teraz. No nie, no trochę za długo się renderuje ten filmik, nie?
Ale ta wspinaczka jest... A, ktoś mnie zepchnął. O, jest chyba coś.
Czemu?
Ej, co?
Ej, co jest?
Aha.
No nie, nigdy nie obejrzymy mojego filmu, nigdy.
No i dostaliśmy pieniądza. Tysiąc pięć
No widzisz, Mikulia, to świat źle, źle nagrywasz, nie możesz już.
Nie ma nic tutaj, da się nic kliknąć?
Się mówi.
Nie da się.
No Mikulia, nie możesz nagrywać, no.
Dobra, do spania.
Ale mi jest przykro, naprawdę. A chciałam bez modów sobie pograć. Mm, to by się nic nie zacina. To nic by na pewno takiej sytuacji nie było. A to były najlepsze filmy, jakie byście w życiu zobaczyli, naprawdę. No.
Tak.
Idę spać. Idę spać w złym humorze.
Czemu go targasz?
Co ty robisz?
Um, nic takiego nie...
Nie, no ja się was boję. No ja pitole. Będzie dobrze.
Ciężko się śpi w takiej atmosferze.
Cześć, co robisz?
<laughs> Śpię.
<laughs>
O nie.
Spać.
Dobra, kładę się spanko.
Mam się tylko położyć.
No.
Hmm?
Kogo podeptać?
Ciebie. No kto nie śpi?
Sam się mam podeptać? Dobra, idę spać!
Fanzlu.
Już śpię.
Kurde, jeden dzień został.
Cicha noc.
O, na pewno nie.
Dobrze, ogólnie to mi jest przykro. Byłam kamerzystą, na jakiego nie zasługujecie, ale filmu nie dało się odpalić dwa razy.
No niestety wiem.
Ach, szkoda gadać.
Wstajemy.
W mojej kuchni dzisiaj będziemy uciekać.
Szkoda gadać, szkoda gadać. Hop, hop, hop. Spadam wam z nieba.
Za stówę, idealne.
Gdzie szukam?
Dwa stuwa. A po czym są emotki? Bo nadal mi nie ten.
Przytulas.
Po czym są emotki?
Co to? E, jest tak.
Może klikam wszystko, co mogę.
E, jak to użyć?
Nie.
Cześć.
Cześć! Jak się, jak
Hmm.
Właśnie osobnik Fanlog wydaje miłość Demon.
ja mam cię przytulić może?
Po czym są
Mm.
Cześć, panie kamerzysto! Chodź tutaj, przytulę cię.
emotki?
Chodź tu.
Nie.
Mikulia.
Chodź tu, wracaj.
Pod czym są emotki? Pod czym jest przytulanie i tak dalej?
Przytulę cię. A!
A.
Odlecę, odlecę.
Zamknął mi mordę. Cześć.
Ach, nie chcecie mi powiedzieć, że będę musiała patrzeć w ustawieniach. Po czym są emotki?
Przytulam cię.
Tego to powinno być pod T.
No ja pod te nie mam nic.
Nie.
Hmm.
Potem musisz kup, musisz się nauczyć emotki.
Aha, muszę się nauczyć.
A tego nie da się nauczyć.
No to trudno.
On leczy, wiesz, jak, jak się przytulę.
O kurde się.
<laughs>
Kurde, nie wzięliśmy latarek, fucking.
O.
Ja mam latarkę jedną.
Dobra.
Ach.
Dobra, jak, jak zaczynamy?
Dobra, ku przygodzie!
Kolejny dzień, w którym nie mogę nagrywać. Życie jest takie ciężkie.
Kurde, pomocy! Dobra,
O. Znowu tutaj.
dobra, to się tak chodzi, zobaczę, się nie pierdzieli.
Trzy, dwa, jeden, trzy. I zaczynamy naszą rozgrywkę.
A. A. Ciekawe, co nas czeka w tej ciemności.
Na razie nic, ale jest strasznie ciemno.
Gdzie?
Bardzo ciemno. Ja jestem bez latarki, ale wierzę, że moje oczy, przenikliwe oczy zobaczą wszystko. O, tam coś czeka na nas chyba już.
Tak, właśnie nagrywam, właśnie nagrywam straszną rzecz.
Uuu. Ej, to się rusza! I co teraz? A! A!
O Boże, ale mnie wrzuciło w kosmos.
Wstajesz, żyjesz?
Żyję, żyję, żyję. Że o, o, leczysz mnie? Jak to zrobiłeś?
No tak.
Właśnie nagrywamy osobnika
Przytulam cię i leczę.
O nie, przytulasz mnie miłością, ale
najstraszniejszego.
Co się stało?
słodkie.
Ja...
A i też chcę kupić sobie emotkę leczenia.
Rozpięty.
To jest najlepsza miłość.
To masz, czekaj, dam ci.
Miłość uzdrawia.
Musisz to mieć w ręce i przytulasz sobie.
Już. O nie.
A.
Da. Te maszyny chodzą. O.
Pajetek.
Jak to ciastka!
Nie.
To taki
Przytulanie, moc przytulania.
Nie. No patrz, ona goni.
Dobra.
<laughs> Ej.
Kurde.
O, a.
Spokojnie żyję.
Co tu się dzieje? Ej, tutaj chyba jeszcze tak głęboko nie byliśmy.
O,
O kurde! Co to jest?
Co tam jest?
co to jest? Ojej!
Aha, działko.
Nie, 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 nie.
Przytulę cię, spokojnie, przytulę cię.
Strzelamy.
Nie tyle mnie!
Przytulę cię, to cię uleczy.
Co nas goni? Co nas goni?
Przytulę cię.
I to idzie za nami!
Przytulę cię, to cię uleczy.
Uciekajcie!
Weź strzela do nas!
Przytulę cię.
Chodź.
Jedyne, czego potrzebujesz, to mojego tulenia.
Nie!
Tak.
Gonimy.
Tak.
Chodź, chodź, uciekajmy.
Tak.
Jezus Maria, on nas goni.
Nie, się nie...
A i tu już byliśmy, to okrążyliśmy to chyba.
No to idziemy tak.
Kogo strzela? A, nie strzela.
No.
Czekaj.
Pajetek.
Zostaw mnie.
Pajetek.
Ślepa uliczka. Już mi fula zostaw.
<laughs> Nie uciekniesz.
No nie goni, pan go.
O kurde! Nie puść mnie, puść mnie, Mikulia!
Dobrze.
Mam coś w ręce, patrz!
Już nigdy cię nie puszczę.
Mam grę.
Ło, to jak zbieranie złomu.
Kamerzyście! Kamerzysto! Panie kamerzysto!
Co?
Zostawiają nas.
Proszę bardzo! Dawaj kręgosłup!
Co za pała?
<laughs>
O kurde.
Zabrała mi kręgosłup.
Nie no, ona tuli, ja nie idę.
A.
O nie!
Moja specjalna umiejętność.
Tak, straszne rzeczy, tak.
To chyba tu... Nie, czekaj. Gdzie jeszcze idziemy? Ej, no musimy przejść przez tego chłopa.
Chodźmy może na górę, bo zazwyczaj... Albo może przez chłopa, nie wiem.
Albo tu jeszcze nie byliśmy.
No nie uciekaj!
O nie, tutaj chłop jest! To jest ten chłop! Tam nie.
Co jest?
Nic. Tam nic nie ma.
Jezus!
<laughs> Idzie za nami.
Idzie, idzie.
A nie, on się odbija trochę. Ty, a co jak do niego podejść?
Ale błądzimy.
Ej, gdzie jest wyjście?
No właśnie nie wiem, gdzie są te schody?
Co, chcesz podejść? Podejść. Podej niech podejdzie.
No gada.
Poczekaj, bo muszę sobie coś zmienić.
Halo, panie kolego.
How to hug.
Czy pan jest normalny?
Instrukcja.
Poprzytulajmy.
Mi się coś buguje.
<laughs> O, dziękuję.
Gdzie jest on?
Nie przytulaj mnie!
Teraz to zrobię.
Zgubiłem go.
Jak go zbierać?
Nie ma nigdzie chłopa.
Gadaj.
Nie ma nigdzie chłopa.
<laughs> Dobra, gdzie jest wyjście na zewnątrz?
E, bo oksygen czemu mamy mało?
Gdzie jest ten? Gdzie jest e, schodki?
Tam jest wyjście na zewnątrz.
Gdzie są schodki na zewnątrz?
Tam.
Może coś jest ciekawszego.
Tam. Tam.
<laughs> Nie wywalaj się.
Tam.
Ratuję cię.
Tutaj?
Ej, gdzie?
E, nie tutaj?
No właśnie nie mam pojęcia gdzie. Zgubiłam się.
Albo nie tutaj. Nie, zawsze to były drzwi, nie?
Hmm.
O, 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 co było?
Jest podejrzane. To wygląda tak samo.
Nie, to wyjścia.
Co?
Ej, tam coś jest ciemnego.
Gdzie zgubiliśmy kamerzystę?
Zgubiliśmy kamerzystę, bo to dużo też było.
Co tam jest?
To jest?
No nieźle, kamerzysta poszł na własną łopę.
O.
Co się stało?
Ej, bo mi się zaraz skończy tlen niesie. Też.
Wracamy w sumie do statku.
A, kichnęłam.
Dobra.
A.
Bardziej szukamy wyjścia.
Gdzie jest wyjście?
Ja nie wiem, ile nam zostało, więc jakby zaraz będziemy na lobby, więc musimy znaleźć wyjście jak najszybciej.
Ej, ja pierdzielę, to moja dupa. To jest.
A, jestem chora, sorry.
Prawie.
Dziękuję, dziękuję.
Nie wiem, gdzie jest wyjście.
Ej, bo taki.
To jest w tamtą stronę.
Halo. No Boże, nigdy nie znajdziemy wyjścia, no.
Tutaj, tutaj, halo.
Tutaj?
Tutaj wyjście.
Idę, idę.
A gdzie jest kamerzysta?
Nie wiem, nieważne, nie poszedł z nami.
O nie! Uważaj, uważaj, za tobą! Dupa.
O nie, mam przytulanie! Zostaw mnie!
On cię bardzo intensywnie przytula.
Proszę mnie zostawić. No. A nie mam już przytulania!
Masz przytulanie?
Zabrał mi. Nie mam już.
Ej, no gdzie jest kamerzysta?
Gdzie jest to wyjście, Fanzluch? Ja już nie chcę.
Ej, a może on wyszedł? Proszę do wyjścia.
A.
Dobra, wyjście jest tu.
No to mi powiedz, gdzie jest wyjście.
Tutaj. Tutaj.
Ech.
Tutaj.
Dwie godziny wychodzenia stąd później.
Tutaj.
O, faktycznie, Boże.
Bo zaraz nam się tlen skończy.
Och, dziękuję bogowie za to wyjście.
E, widzę chyba pana kamerzystę.
Za te schodki. O kurde, coś mi ten, coś mnie przestraszyło.
Ty, ale gdzie jest kamera?
O nie. I będziemy mieć kamerę.
Co to jest?
O, coś mnie... Ej! Proszę mnie puścić. Proszę mnie puścić. Proszę mnie puścić. Proszę mnie puścić. Nie! <laughs>
Dobry. <laughs>
Halo, czy tu jeszcze kogoś? Hmm?
Ach.
Czy jest tu ktoś zżerany?
Ja pitole. Co tam, Mikulia, jak tam poszło?
Chyba po wszystkim.
Spoko, tylko
Słyszysz mnie?
Także nie
tak, tylko
<laughs>
wiem, czy jeszcze ktoś żyje, czy ktoś już nie żyje.
mało, mniej mi się ta runda podobała od poprzednich, bo miałam wrażenie, że pół rundy to szukanie wyjścia było incydent, więc...
O nie, tam
Więc trochę nuda.
Szczerze, ja zginąłem od tego stołu, bo go nie widziałem. Nie wiedziałem, że takie coś istnieje.
Ja pierdzielę.
Mm.
O kurde.
Co to było? O, zaraz padnie.
Także, także dwa poprzednie były fajniejsze, szkoda, że nie byliśmy w stanie ich zobaczyć.
Czy ja zdążę? Nie wiem. Chyba zdążę.
Mam nadzieję, że nagranie teraz wyjdzie.
Ale...
No fajnie było. O, on idzie bez...
No i zdążyłem.
A, nie, zginęła Demon. Ja nawet nie zauważyłam jak.
Nie wiem, czy czekać jeszcze na kogoś, czy leci, lecieć już?
Nie, to by, to by mówiła z nami.
Tak? No bo jak...
Dobra, nic nie mówimy mu, niech se leci.
A, nie, nie zginęła, idzie na ten...
Żyje.
Żyje. <laughs> Nie mówimy mu?
Nikt nie żyje.
Jak patrzysz? Nie.
Bo ona już wchodzi w schody. No dobra.
Mówi się trudno.
Dobra, trudno. Muszą
Rusza się.
Bo i tak zaraz rana robicie.
sobie radzić bez nas.
Cześć, Smerfikowy.
Jak ja śmiesznie umarłam.
A,
Nie wiem, czy to
Siema.
umarła.
wytrzyma jeszcze, czy to nie wytrzyma.
O nie. Cze- Dzięki.
No, nie, szkoda, że nie ma takiego vote głosowania.
Ma zero procent oksygenu. Hmm.
No, dobrze. <laughs>
Na pewno przeżyła.
Miałam zero powietrza, dlatego umarłam. Ej, ej.
A, no właśnie. Z tego.
O, znowu szpital. <laughs>
Ale mamy nagranie, mamy nagranie.
Dobra. Idziemy oglądać filmik i spać.
Więc szybko idziemy tak.
Filmik i spać.
Drużynka, drużynka.
Trochę głupio, jak nie będzie tego filmiku. Bo może przy tego moda, że better ten, F P S-y. Nie wiem, czy był.
Nie.
Cześć.
Ja mam.
Długo się
O.
Nie ma.
No i nie ma. Ja. Coś, coś.
Kocham mody. <laughs>